Cześć i witam Was w dzisiejszym odcinku. Ogólnie to jestem trochę, jestem trochę podświetlona, no bo nie jestem w domu, tylko w Bośni i Hercegowinie. No i nie za bardzo jakby mogę cokolwiek zrobić, żeby było lepiej, więc nie będzie jakoś super fajnie, no ale mam nadzieję, że filmik będzie się Wam podobał. Co sądzicie? Tak jest lepiej? Ogólnie ktoś tam teraz śpiewa na dworze, więc olejcie to. Ym, spróbuję zamknąć okno, mam nadzieję, że będzie lepiej. Ogólnie to świecę sobie tak taką dziwną lampką, więc no nieważne. Ale chcę rozpocząć temat na ten odcinek. Może to potrwać trochę długo i może nie być do końca na dwudziestą, bo akurat mi się przypomniało, że mam nagrać filmik, więc przepraszam Was bardzo. O, więc tak. Pierwszą rzeczą jest to, że chciałabym wkrótce przyjmować zamówienia. Byłyby to zamówienia raczej nie przez YouTube, tylko przez Instagrama, przez prywatne konto na priv, no bo stwierdziłam, że na YouTube, no to jak ktoś mógłby mi podać adres? Ja mogłabym podać adres na YouTube w komentarzach, żeby, żeby mi przyszło, przy, przysłał na ten adres, tak? I on by musiał podać mi swój adres, no ale jak w komentarzach mam, poda- mam podawać swoje adresy? No nie wiem, to nie jest według mnie jakiś super pomysł, więc no cóż, tak nie będzie na pewno. Poza tym, no nie chcę, żeby ktoś dowiedział się kogoś adresu i w tym samym czasie mojego. Więc jeżeli ktoś nie ma Instagrama, to może poprosić rodzica albo kogośkolwiek innego. Na razie tylko się zastanawiam. Więc wiecie, to nie jest tak, że teraz już możecie do mnie pisać, ale i tak możecie pisać, że jesteście nawet chętni na zamówienia, bo będzie na pewno, nie wierzę, że będzie jakaś super kolejka, ale wiem, że przyjmuję dwa customy na miesiąc, więc wiecie, i będę miała otwarte zamówienia i zamknięte, jeżeli nie będę miała po prostu czasu, więc żebym miała dwa tygodnie na zrobienie customa. To i tak nie jest dużo, więc wiecie, będę miała zamknięte i otwarte. Wydaje mi się, że będzie tak, że będę w jednym miesiącu przyjmować przerwa na miesiąc i znów będę przyjmować, bo też mam swoje customy do zrobienia i też parę koleżanek się tam zbiera, żeby u mnie zakupić właśnie malowanie. Więc tak to raczej będzie wyglądać, ale yy, będę Wam wysyłać, jak robię daną maść, więc i pamiętajcie, że ja cieniuję pastelami i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Jeżeli macie jakiegoś konia, powtórkę albo cokolwiek, konia, którego po prostu chcecie, to możecie pisać do mnie na Instagramie. Mój Instagram to Stajnia Dziki Mustang. Musicie po prostu sobie wpisać i będzie ok. Mam nadzieję, że wtedy do mnie napiszecie, jeżeli ktoś będzie chętny. Jeżeli ktoś nie jest chętny, no to sorry.
No, no to wtedy niech nie pisze do mnie jakichś bezsensownych wiadomości. Może zapytać, ale wiecie, że ja też nie chcę, chcę bardziej, bardziej jak już to osoby zainteresowane niż te, które nie są zainteresowane, no bo w sumie to dla mnie nie ma sensu, żeby inne osoby przyjmować na takie rzeczy, więc zamówienia możecie pisać na pewno na priv, na Instagramie, jeżeli jesteście chętni, to piszcie. Ogólnie to na pewno zamówienia zacznę od kwietnia, więc na kwiecień mogę jak już to przyjąć dwa customy albo teraz na końcówkę maja. Więc jeżeli chcecie na końcówkę maja, to szybko piszcie, bo wiecie, yy, jak i to możemy zrobić tak, że najwyżej jakoś za pobraniem, albo po prostu jak ja już zrobię, jak ja już wy będę wysyłać tą paczkę, to wtedy po prostu mi prześlesz yy, pieniążki. Znaczy jakby jak już skoń-, znaczy przed, po tym jak już skończę customa i ty mi nie prześlesz pieniążków, to po prostu zatrzymam tego konia, tak? Bo nie będzie czegoś takiego, że ktoś mi potem ja wyślę i potem mi nie zapłaci. Yy, ja na pewno będę wysyłać na sto procent, więc tego się nie musicie obawiać, żeby mi przelewać pieniądze. Za każdym razem wyślę, nie jestem oszustką. Jeżeli nie chcecie, żeby tak było, to po prostu pieniążki za pobraniem. Czyli, że po prostu z gotowym customem ktoś przychodzi, ty płacisz, jak nie płacisz, to wraca się do właściciela, do mnie. No i po prostu nie dostajesz tego konia, tak? Albo po prostu płacisz mi za przelewem i masz dwie wysyłki do opłacenia. I wtedy ja i tak płacę za wysyłkę, więc no w sumie to nie jest dobra korzyść ani dla tego kogoś, ani dla mnie. Więc mam nadzieję, że będziecie uczciwi, bo ja na pewno będę uczciwa. Nigdy nikogo jeszcze nie oszukałam w takich sprawach, więc po prostu albo za pobraniem, albo na, za przelew. I piszcie na Instagramie, na priv. O, i jeszcze jedno, nie chcę, żebyście mnie pytali, czy robię coś na zamówienie czaprak, jakieś akcesoria na zamówienie. Ogólnie nie, nie robię akcesoriów na zamówienie, czapraków, kantarów, ani nic. Więc y, będę na pewno oddawać jakieś dodatki, czyli na przykład jakiś czapraczek albo kantar. Y, zobaczymy. Kantar albo czaprak, coś takiego dostaniecie w gratisie na pewno. Więc, ale reszty nie robię, mogę jakieś ochraniaczki wam dać.
Ym, I tak dalej, no, ale tak to nie robię na zamówienia żadnych akcesorii, bo nie jestem w tym dobra, od razu mówię. No i to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i proszę, jeżeli chcecie zamówić, to nie piszcie w komentarzach, ja nie mam Instagrama i teraz co? Ja nie mam akurat Facebooka, więc bardzo Was przepraszam. No, na TikToku nie ma priv wiadomości, więc no co ja poradzę. Nie mam też Messengera, więc przepraszam. Najwyżej, no, jeżeli nie macie i rodzice się nie zgadzają, żebyście założyli, to po prostu poproście, że chcielibyście napisać do takiej dziewczyny, która robi customy i ten, ale pamiętajcie, zanim kupicie u mnie, zapytajcie się rodziców, bo potem jak wyjdzie, że rodzice się nie zgodzą, żebyście kupili i co? Ja stracę pieniądze i ty nie dostaniesz swojego konia z powrotem. Więc to najpierw zapytajcie się rodziców. To do następnego odcinka. Pa, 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 pa!